Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać sposób, jak usmażyć karpia, jak go przygotować do smażenia przede wszystkim, żeby nie miał tych małych ości, tych ypsilonków, które są w mięsie, które trzeba ciągle tam szukać, wydobywać. Dzisiaj pokażę Wam właśnie taki sposób, żeby się tego pozbyć raz na zawsze. I spróbujcie tego sposobu, jak będziecie smażyli karpia, a uwierzcie mi, że będziecie go smażyli później już cały czas właśnie w ten sposób. Zapraszam na film. Co nam będzie potrzebne? No z podstawowych rzeczy, żeby to pokazać, to potrzebujemy po prostu filet od karpia, mąka, u mnie mąka kukurydziana i ja polecam tą mąkę do panierki. Ona jest naprawdę świetna, dużo lepsza od pszennej moim zdaniem i skórka jest bardziej chrupiąca. Sól i pieprz. Więc zaczynajmy. Więc jeśli mamy już przed sobą filet z karpia, przecinam go w tym miejscu i wtedy ten tył, ten ogon, to jest mniej więcej jedna grubość, będzie się równo smażył. To samo robię z tą stroną. Przecinam. On jest ze skórą. I teraz tak. Tu mam równą wysokość, równo będzie się smażyło. Tu mam mniej więcej równą wysokość, będzie się tak samo równo smażyło. Tu on jest bardzo cieniutki, on też będzie się równo smażył. I to jest, teraz wam pokażę mój sposób. Kładę karpia między dwie deski. Bardzo cieniutkie deski. Chodzi mi tylko o to, żeby przeciąć go do skóry, nie dalej. Dobrze to widać. Chwileczkę to sobie dam trochę na dół, ok. I jedno przy drugim będę ciął teraz. Przecinam co parę milimetrów. U mnie to jest tak może maksymalnie do 3. Słyszycie, jak te ości tam chrupią. One są przecinane w tym momencie. I kiedyś jak to pokazywano, to nie wierzyłem, że z tego wyjdzie taki fajny efekt, że nie będę czuł tych ości, bo ja mówię, one tam ciągle są. Ale naprawdę ich nie czuć. One się zesmażą, no i po prostu no nie czuć ich. No, musicie to spróbować. Zróbcie to sobie na jednym kawałeczku karpia, zanim zaczniecie smażyć wszystkie, a zobaczycie, że to po prostu będziecie to robili cały czas. I jak widzicie, powstała mi taka jakby harmonijka.
Czy jak chcecie to nazwijcie. I co jest w tym teraz fajnego? Świetne jest to, że możecie to sobie posolić. Tą sól między te płatki sobie wetrzeć. Do tego od razu pieprz. I ten pieprz również można sobie między to mięso ładnie tak o powciskać, czy coś w tym stylu. Ja sobie zrobię, może to przetnę na pół, na połowę. Tak, to ma cały czas skórę. Teraz tak. Jedną część zrobię sobie trochę czosnkową. Tak. A na drugą dodam troszeczkę garam masali. Nie bójcie się kombinować z przyprawami. Naprawdę, jak nie dodacie za dużo, jak nie, po prostu nie pozabijacie smaku ryby i tak dalej, to może tylko wyjść z tego wam coś dobrego. Dalej nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć mąkę. Żadnych jajek, żadnych cudów. Ja tylko wrzucam to w tą mąkę. Otoczę parę razy. Tak, poprzykrywać tą mąką, tak, tak, tak. Spokojnie, ona się tam do środka może też trochę dostać, to nie przeszkadza w niczym. To samo tutaj. Normalnie, klasycznie, pach, pach, pach. W boku ułożę, jeden na drugim. Przygotuję sobie wszystkie i zaraz będziemy to smażyli. Olej już na patelni mam rozgrzany. Olej powinien być mocno rozgrzany, żeby tą mąkę od razu przypiekł i żeby ten tłuszcz nie nasiągał do ryby. Tak czasami bywa. Tutaj układam następne kawałki. O, z tym trzecim sobie jeszcze poczekam, niech te ryby tu mają miejsce i temperaturę odpowiednią oleju. No i po parę minut z każdej strony trzeba to usmażyć, no to już jest klasyka, ja tu wam za dużo nie będę pokazywał, jak się rybę smaży. Chcę wam tylko pokazać, jak ta moja harmonijka się zachowuje, jak to będzie wyglądało w czasie smażenia i po usmażeniu. Ja to już sobie przewrócę.
Ok, i odwracamy. Wiadomo, że gdzieniegdzie po prostu się to nie sklei, ale jest ok, jak najbardziej mi się wydaje. Tylko delikatnie dociągnę z tamtej strony i wykładam. Tego już wezmę, większego. Tak to wygląda. Tak się prezentują ryby. O, tutaj akurat się rozwarstwiło, ale to nie ma problemu. Naprawdę jak ona wystygnie, będzie ok. A naprawdę się to bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie je. Ja tutaj o. Więc gorąco polecam ten sposób. Spróbujcie. Zobaczycie, że ten karp bardzo fajnie będzie smakował, jeśli te przyprawy będą w środku, a ości nie będą przeszkadzały w jedzeniu. Naprawdę gorąco polecam. Jeśli filmik Ci się podobał, daj suba, daj lajka, skomentuj i widzimy się w następnym przepisie. Pozdrawiam.